Kongres Nowej Prawicy. Panie pośle, mamy do czynienia z ciekawym zjawiskiem społecznym, mianowicie mnóstwo młodych ludzi wychodzi na ulicę i wyraża swój protest przeciwko ACTA. W samym Krakowie było to 15 tysięcy ludzi, w tym my, czyli Krakowskie Środowisko Wolnościowe, również wspieraliśmy ten marsz. A pan Niesiołowski w ostatnim bodajże wywiadzie dla Newsweeka nazwał przeciwników ACTA idiotami. I stąd moje pytanie, jak pan by nas nazwał w takim razie?
Byłem zdumiony po pierwsze tym, że starsze pokolenie, nie tylko to internetowe, ale to także jeśli chodzi o demokrację, o walce o wolność, odbiera prawa młodszemu pokoleniu do tego, żeby chciało iść ich drogą i protestowało, albo na przykład miało pewną symbolikę nawiązującą do symboliki sprzed 20 czy 30 lat. Jeśli mówi to tak zasłużony człowiek jak Niesiołowski, to znaczy, że po prostu tak jak napisałem to na blogu www.piechociński.blog.onet.pl, zachęcam, że po prostu Stefan nie zrozumiał do końca młodych. Każde pokolenie ma swój czas i teraz problem na czym polega?
No dobrze, ale jakby pan nazwał demonstrujących przeciwko ACTA?
Że nazwałbym demonstrującymi przeciwko ACTA. Nie zawsze demonstrujący wiedzieli przeciwko czemu demonstrują, tak jak politycy, którzy proponowali przyjęcie tego rozwiązania, nie do końca rozumieli, co chcą, żeby Polska przyjęła. Ale co jest szczególnie ważne? Otóż nie tylko między tymi, którzy potrafią wysłać SMS-y dwoma kciukami i tymi, którzy nie potrafią wysłać dwoma kciukami, i tymi, którzy są w internecie, a przypomnę, że 60 parę procent Polaków jest w internecie i ostatnio w internecie jest 18,1 miliona, z czego, uwaga, statystyczny internauta 14,5 godziny tygodniowo spędza, czyli w internecie, czyli więcej niż przed telewizorem, to chciałbym, żeby między tymi różnymi środowiskami, tymi wykluczonymi z e-Polski, będącymi i tworzącymi e-Polskę, było przynajmniej porozumienie co do tego, że nie trzeba ze sobą walczyć, trzeba ze sobą rozmawiać.
Panie pośle.